Prywiet, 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 Sawata Santa Bezija, ja przygłasałem was w Dragału epizodu Was Brasials. No słuchajcie, moi drodzy, jest to kolejny odcinek. E, nie wiem dokładnie, czy pojawił się poprzedni półodcinek, dwudziesty trzeci i pół, gdzie mówiłem, że robię sobie małą przerwę, żeby wbić właśnie level. No i właśnie widzicie sobie tutaj mega, mega, mega e, super lol ziomeczka. Mm, fuck you! No. <clears throat> To jest ziomeczek, który się zwie... Nie pamiętam jego nazwy, jest to golem, który, który po prostu ma klucz i musimy owy klucz mieć, żeby otworzyć skrzynkę, gdzie znajduje się taki ciekawy nawet yy, potrzebny do, do, do zostania właśnie do zostania właśnie strażnikiem świątynnym topór. Nie, przepraszam, nie topór, tylko to jest bodajże chyba młot. Młot, yy, a nawet mamy taką misję, więc oto tą misję oddamy i będziemy mogli już dołączyć do, do, do strażników świątynnych. Znaczy tak nie do końca, zaraz wam pokażę, gdzie, gdzie, gdzie jest kot zakopany. Tak, tak, przy, powiem tak w cudzysłowie, żeby tak w takim właśnie, jak to się mówi? Nie w cudzysłowie, tylko e, powiem w takim takim zagadkowy sposób, gdzie jest kot zakopany, się, się pewnie spytacie. O jaki kot? Przecież w Gothicu nie ma kotów. Są tylko kury, a to w Gothicu Trójce. <clears throat> Przepraszam, jakąś taką chrypę teraz dostałem. Słuchajcie, musimy mieć siedem, musimy mieć, przepraszam, nie siedemdziesiąt, tylko trzydzieści procent broni dwuręcznej. Ja mam dziewiętnaście. Więc jest to yy, no zła nowina. A słuchajcie, Watras, yy, Saturas, przepraszam. Czy ty, Saturasie, widzisz to, co przy, przed tobą biega? Czy tak nie bardzo?
Jeszcze jedna z tych cholernych bestii.
Dobra, słuchajcie, on będzie go nawalał. Nie wiem, czy, czy, nie wiem, czy Saturas jest przypadkiem śmiertelny. A musimy mieć się na baczności, dlatego że on go, za on go zabije za chwilę. Powiedzmy sobie szczerze. O fuck, Saturas jest yy, śmiertelny, ale z tego co wiem, to on nie umrze.
Jeszcze jedna z tych...
On nie umrze, on tylko straci przy to. Jaki kozak! <laughs> Dobra, słuchajcie. Zapisujemy jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, i tak w kółko, i słuchajcie. Okej, kapnął się, to lecimy do kolejnego maga. Ło! The fuck, tego nie przewidziałem, słuchajcie. Lecimy do kolejnego maga, którego zabiję. Słuchajcie, jest to, będzie to znowu krótszy, taki krótszy odcinek, taki, wiecie, żeby tylko pokazać, że go zabiję, bo jeszcze nie skończyłem yy, walczyć. Jeszcze nie skończyłem wbijać levelu. Halo? Okej. Biegnij, biegnij, kurde, Bezio, dlaczego? Dlaczego nie biegniesz? Dlaczego biegniesz wtedy, kiedy nie musisz biec? No trudno się mówi. Um, trzeba się trochę natrudzić, dlatego że on teraz się jakoś zaciął z tego, co zauważyłem, bo on sobie idzie po prostu i ma to wszystko chyba. W morzu się pochlupia i mam wszystko w dupie. A Watas... E, tfu, Satura sobie stoi. O fuck, skapnął się, że jednak żyje.
Skapnął się, że nie jest tu sam i obserwowałem go, jak się kąpał. Znaczy się, chciałem powiedzieć, że obserwowałem go, jak sobie się rozglądał, bo tam stoi i się rozgląda taki e, dziwny typ. Przepraszam, czy on się, roz, czy on się rozsypał? Myślałem, że on się rozsypał. Myślałem, że Watras go, Saturas go za zabił. Czemu mówię Watras? Może obaj są murzynami, znaczy czarnoskórymi ludźmi. Hmm. Może zanieśmy go tutaj, gdzie jest więcej tych magów, dlatego... O, fuck! No właśnie, kurde, zatrzymałem. Okej, słuchajcie, powracając do tego, co mówiłem. Eee, bo miałem crash. Nie! Nie, jest, jest, ale to pięknie uniknąłem. O fuck, o teraz chyba albo on go zabije, albo ten zabije go, ale chyba będzie... Ale chyba on zabije... No właśnie. Tak też, pod... tak też podejrzewałem. Moi drodzy, jestem pewien, że tak zostało zapisane w kartach historii. Ale słuchajcie, ktoś tam odkurza za, za ścianą, więc nie zwracajcie na to uwagi. Słuchajcie, ej, gdzie ty idziesz? Czy on go w tej chwili zabił, czy on go po prostu... Kurde! O kurde! To nie jest dobra, to nie jest dobra wiadomość, że on go zabił. Hmm. Jeżeli już jeden facet głos od odkurzenia, to bardzo, bardzo to przepraszam, ale to nie ode mnie niestety zależy. Mieszkam w, w bloku, więc e, takie rzeczy są normalnością. Może, może on go zabije. Może tamten się dołączy i, i będzie taka orgia. Okej, ale patrz, jak ty, jak ty go bijesz, to czemu ten go nie bije? No właśnie. I właśnie widzicie, to jest kooperacja na mocy paktu rozmowy płynącej z kontaktu. Nie wiem, czy tak to leciało, ale jakoś tak, więc... Słuchajcie, przyszykujemy sobie swój, mój czar sobie przyszykuję, dlatego że ja muszę go ubić. Ubić go jak świnie. Ja, ja go muszę ubić. O Jezu, przepraszam, coś mi się bek, bek, bekło mi. Bekłem. Okej, słuchajcie. O, jednak go zabił. Jednak teraz zwrócił uwagę na mnie. Hmm. Ciekawe. Okej, słuchajcie, to jest, to będzie chyba ostateczny cios. Yy, tamty się nie bójcie, ja o nich zadbam. Ja, ja wiem jak... Ja wiem, znam buga, jak ich ożywić. O fuck, czyli to była, czyli to w tej chwili była moja tura ataku, więc no dobra. Zaspałem. Okej. Ja sobie chrupka. Bez, e, jest wczesna pora. Mm. Nie wiem, czy go zabiję. O fuck, nie zabiłem go. No kurde jego mać. Kurde, chyba trochę zrypałem to w tej chwili. Eee, no. Nie wiem. E, Jezus Maria, odkurzać nie mają kiedy, tylko w niedzielę. No, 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 to nie, no znowu zaspałem, no zobaczcie, mam wam pokazać, że to ma klucz i widzicie, klucz. Kurde, znowu zaspałem, no ja nie wiem, no. Już chcę go atakować. Nie. Nie. Dupa.
Ten, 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 ten. Widzieliście to pewnie, tak? Dobra, zabiję go, dostałem dwa punkty gratis. E, szybko, szybko włączę nagrywanie w ostatnim momencie, bo jeszcze było normalnie, no, minęły dwie próby jeszcze. Postanowiłem to wyłączyć w tej chwili, bo, bo po co, tak? <clears throat> E, po co to by pokazywać? Słuchajcie, jeśli chodzi o, o ich, to słuchajcie, ja y, oddam im hołd. I słuchajcie, y, jest taka fajna ciekawostka, że jak, ojejku, jak pójdę sobie do, pójdę sobie do, do, do Jarkendaru, to oni będą żyli. Więc spokojnie, nie ma się, nie ma się co martwić. Jeśli ktoś sobie myśli, o Jezu, to będzie musiał, będzie musiał używać kodu, żeby ich tam, Jezu, go przy, przywrócić do życia, ty cheaterze jeden. To ja powiem, że nie, oni, oni będą... No więc powracając do tego, co tam mówiłem, znowu mały cię, cię. Ale to już, to już nie zależało, bo wcześniej był crash gry, koło, tam koło tego Rodiana. Drugi raz postanowiłem przerwać, bo po prostu e, po co miałem to pokazywać? Postanowiłem włączyć w tym momencie, kiedy go zaatakuję. I teraz e, miałem małą przerwę, e, przez to, że miałem tutaj osoby trzecie. No i po prostu słuchajcie, idziemy, idziemy, słuchajcie, idziemy otworzyć tą, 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 tą skrzynię, która tam właśnie jest. Tutaj oczywiście też możecie sobie pomyśleć, kurde Bezio, ale no co ty zrobiłeś tutaj, bo ich tu było kilka. No otóż było, to jest tak, to jest dobre słowo, było. E, dlatego tam jest, tam co tam gdzieś świeci, tam jest y, królowa pełzaczy, która strzela z mordy jakimiś niebieskimi takimi strzałami. To jest, y, no, moim zdaniem dosyć dziwne. Więc słuchajcie, tutaj jest kamienna tablica. Y, y, tutaj jest złota szkatułka, tutaj też. Y, nie, tutaj nie jest, to nie była złota, ale to była srebrna. Ale tutaj jest właśnie oto ten mój nieszczęsny kufer, którego musiałem tak strasznie się natulić. Dlatego, że idźcie sobie do sklepów, nakupujcie sobie takie zaklęcie grom za dwieście albo zaklęcie dużej kuli ognia. Jest właśnie młot, tarak, młot tarakota. Nie wiem, czy wiecie, co to jest tarakota. Tarakota to jest taki materiał, z którego Chińczycy, chyba, albo Japończycy, jeśli się nie mylę, e, tworzą jakieś takie fajne, takie różne takie figurki w ogóle. To coś takiego jak takie, nie wiem, takie drewno podobne coś. To jest tak w pewnym sensie. Takie, taki metal to jest chyba. A nie drewno podobne coś bardziej. Okej, słuchajcie, pojawiły się dwa szkielety, które w, wpadły w jakiegoś buga i teraz sobie spadają z nieba. O, ale podniósł mnie melanż! I posłuchajcie to. E, nie wiem, czy widzieliście, co, co wyciągnąłem z tamtego, ale fajna animacja. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście, co wyciągnąłem z tego sarkofagu, ale to był hełm pierwszego paladyna w Gothicu dwójce. Zaraz sami zobaczycie, jaką pięknie się prezentuję. Czekajcie, zabijemy jeszcze szybko tego, otworzymy ostatni sarkofag i zobaczymy. Więc jep. Nie, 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 nie dostaje się właśnie doświadczenia chyba za te przyzwane przez ten sarkofag, więc patrzcie. Yy, to jest tablica wytrzymałości, ja teraz ją wezmę.
Yy, nie wiem dlaczego nie było nic słychać przez chwilę. Okej, jest słychać. I... No i tak. I to jest hełm, hełm paladyna, tak? To jest światło Innosa, który wygląda w taki oto sposób. Świeci tak dosyć brzydko, bo to tak na różne kolory. I ma tak, obrażenia, ochrona przed bronią dziesięć, obrażenia przed strzałami pięć, obrona przed ogniem dziesięć i przed magią dwa. Owy kapeluszek, mój ulubiony kapelusz jest, yy, ochrona przed bronią jest lepsza o jeden, o dwa, przepraszam. I przed magią. I tylko na tym mi zależy, moi drodzy. Tylko na tym mi zależy. Przed ogniem tak, ogniem tak może tak jeszcze specjalnie mi zależy, ale to... No, nie można mieć wszystkiego, tak? Nie można mieć wszystkiego, jak to się mówi. E, trzeba się grać tym, co się ma. Więc znowu zostałem zatruty. E, nie, tego sarkofagu nie opłacało się otwierać, bo tam była jakaś kość. I tak dalej, i tak dalej, więc ja pozwolicie, że sobie po prostu wczytam. No. I nie wiem, ile ten odcinek miał, dziesięć minut, może, może trochę więcej. <clears throat> Moje gardło ciągle nie domaga. No i co? No i to chyba byłoby na tyle, co miałem wam dzisiaj do pokazania. Słuchajcie, możecie sobie e, tutaj zobaczyć, jak wygląda na razie mój ekwipunek, tak, jakieś tam... Tak, tutaj jak wygląda moje, moje umiejętności. E, broń dwuręczną jeszcze postaram się wbić te dziesięć punktów. Po prostu już mnie, już, o, już mi, już mi się słabo robi, jak myślę, że mam jeszcze wbić jeden level, zobaczcie, mam szesnaście punktów. Wbiję jeden level, będę miał dwadzieścia cztery, będę miał dwadzieścia sześć. Nauczę się, e, nauczę się broni jednoręcznej, e, tak jak mówiłem, bo je, e, zręczność mi się udało zdobyć. Zjadłem sobie kilka jagód i znalazłem jedną tabliczkę jeszcze zręczności. O, przestaję odkurzać w końcu, nie wiem, czy to było naprawdę słychać, jak to było tak bardzo słychać, to bardzo was za to przepraszam. No i tak, słuchajcie, wytrzymałość jest, wytrzymałość chciałem sobie trochę wbić. Więc wytrzymałość i broń jednoręczna to są moje teraz priorytety. Dwa punkty, bro, dwa punkty siły i mam zarąbisty miecz, który jest, to jest nomad, nomad. Miecz znajduje się w takiej starej kaplicy za farmą Onara. Tam się wchodzi, tam gdzie ten Iwan jest. I tam trzeba otworzyć e, skrzynię po prawej stronie. Jak się wchodzi, są trzy takie wejścia. Prosto, w lewo i w prawo. Dojdziemy w prawo, otwieramy skrzynię, wyskakuje e, legendarna ilość szkieletów, zabijamy ich i mamy magiczny sposób, mamy zarąbisty mieczyk, który będzie nam służył łohoho daleko, przez cały Jarkendar, bo dopiero następny zarąbisty mieczyk znajduje się w Górniczej Dolinie i nie tak łatwo go zdobyć, uwierzcie mi. No więc słuchajcie, e, kusza będzie zaraz weteran, e, czyli przyjmie nas Dragomir. Jego kuszę chyba... Nie, nie mam jego kuszy, przepraszam. E, ją zdobędę poza odcinkiem, więc no, do następnego, trzymajcie się i w następnym odcinku pamiętajcie, dołączamy sobie do strażników, do strażników świątynnych i ruszamy już, yy, będziemy się zbierać do, do Jarkendaru, więc dzięki wam za obejrzenie tego odcineczka, nieco krótszy, ale musicie mi wybaczyć, po prostu nie mie-, po prostu chciałem wam to pokazać, tak, że walczę, żeby potem nie było, że o Bezio, ty oszuście.
No i w ogóle teraz chyba zabiję sobie jeszcze królową pełzaczy, ale to jest poza odcinkiem, bo też nie ma po co pokazywać. Wystarczy, że strzelę ją piorunem albo coś takiego, ona sobie zdechnie, więc no. Że, że ona się używa trzeci raz dzisiaj, więc okej, trzymajcie się do następnego odcineczka, cześć. Okej, witajcie w małym bonusiku do tego filmu, słuchajcie, tam to jest królowa pełzaczy, ona strzela z dupy takimi... z dupy, <laughs> takimi śmiesznymi czy strzałami, jak magowie ognia. I słuchajcie, bijemy ją. To jak postanowiłem to dograć, żeby, żeby również to pokazać, bo dla mnie to nie jest nic wielkiego, te dwie, te dwie minuty materiału się zmontują szybko, zaraz się, zaraz się wrzuci na YouTube, a potem się udostępni, kiedy będzie odpowiednia pora oczywiście. Ojejku. Słuchajcie, no to najlepiej ją bić y, Q E, Q E. Dlatego, że no właśnie ona y, może poza tym, ona poza tymi, tymi strzałami naprawdę sporo jedzie, ale jak walnie was nawet z łapy, to nawet wam nieco więcej zjeżdża. Bohaterski bonus, dzięki wam za obejrzenie tego małego bonusika. Jajo pełzacza!